Ну, ми виграли. Фантастично. Єдине питання, як це могло статися? Аллен? Це було неймовірно, наче в мультику про ненормального зайчика, де зайчик грає сам на всіх позиціях. Та замік. Вигралі ж ми! ми. Фантастично. як то можливо? Alan? Był niewiarygodny. Był jak królik Bugs w tej kreskówce, gdzie grał na wszystkich... Zajczyka na pierwszej bazie był Alan, na drugi Alan, na trzeciej Alan. On <grym <pitch> <grymcı> <grym> z nas zrobił komandę. <grym> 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 tak, my pokazali tym hasyckim juwelierom, co <grym> <grym> takie bejsbol. Pozycja. <grym> Tyle, że zamiast królika był Alan. Uczynił z nas prawdziwą drużynę. Yep, sure Nauczyliśmy tych hasyckich jubilerów tego, jak... <laughs> <laughs> Można was coś spytać? <laughs> Wam nie zdaje się, że Alan inodzie bywa zanadto... Jaki? Za nadto nie wiem. Zanadto alanysty. Nieprawda. On nigdy nie będzie zanadto alanysty. <laughs> to softbolu. Mogę was o coś spytać? Czy nie wydaje się wam, że Alan jest czasem... Jaki? Nie wiem, zbyt Alanowaty To niemożliwe Alana nigdy za wiele Jego ja, na Alan jest z tobą mnie dawajte Alana choć galon Hey, Zdoro, czy... Uwielbiamy go właśnie za tę wrodzoną Alanowatość. Osobiście piłbym Alana litrami. Hey, hey, Cześć, dziwaczko. dziwko. ja wam przyniosła supu z makaronami bukwymi, a głos nie powybierała? Tak, ale jotowa nie liczyla, bo to ceż... Ja Wam jeszcze coś przyniosła. Nie, tysiące dolarów i telefon u formie miecza. Co? Przyniosłam Ci zupę za becadłem. Wyjadłaś samogłoski? Ale zostawiłam Y, bo wiesz, mam dla ciebie coś jeszcze. Słone paluszki. Nie, ale chciałabyś dostać tysiąc dolarów i telefon? O Boże! Tu sprawdzi nie groszy. Ja znam. Przedna dziwkości, co oznacza Chcę wam podarowaty. Mnie nie trzeba. Nie. Ja tobie za też coś podaruję. Nie, wy? O Boże. Tu naprawdę są pieniądze. Yeah. Wiem. Dziwaczko, co robisz? Chcę, żebyś to zatrzymała. Nie. Też muszę ci coś dać. nie trzeba. Chcesz brylę z folii? No, that. Nie, Wam, potrzebujesz. sami nie, Dziękuję. Dozwolę Nie, coś dać Proszę, pozwól mi coś zrobić. mnie z słodką wodą i my kwity. Dobrze? Dobrze. Chcesz mój kapelusz z folii? Nie, bo jest ci potrzebny. Dzięki. Pozwól mi coś zrobić. Dobrze. Postaw mi napój i będziemy okay. kwita. Dobrze. your <laughs> ten. здачі не треба. Thanks, дякую, Лізі. Може, хочеш кренделя? Ні, no, не хочу, дякую. Тоді бувай. Решта для тебе. Дякую. Напевно, не хочеш претсла? Ні, дякую. Наразі. Дякую. Палець? Знаю, знаю. Я ja відкрила баночку, а він там плаває, наче кудись показує. Може, це конкурс. Треба зі Кчук? Отворила і лежав там собі як малютки автостоповіч. Може, то конкурс що... Брати усі п'ять. Nie. Nie rób tak, ktoś co? Chcę gorsze zapaliz? To sprawiedliwo. Wszystkie pięć? Ktoś chce zobaczyć? Nie. Nie rób tego. To gorsze niż kciuk. Moim zdaniem to niesprawiedliwe. Co sprawiedliwo? No je w mnie, połana zwyczajka, pomyślisz. A on, Joy, właśnie schrubka i palcemy. A Ross dużo prawidłowo wymowlaje korzenicnkie słowo. A Monika rochka, jak śmiejecie. No to co? Dlaczego? Mam wadę. Co z tego? A czy strzelanie z knykci Joeia nie jest irytujące? A Ross z tą swoją hiperpoprawną wymową i Monika z tym swoim krząknięciem kiedy się śmieje? Ja na waszej poganiej zwyczajnie nie zwrotaję uwagi, to. a wy nie zwrotajcie na moją. Chruskania palcami kogoś dratuje? Da. Akceptuję te wady. Czemu nie możecie zaakceptować mojej? Czy strzelanie z ci drażni wszystkich? Z nią było blędziej. Dratuje, jak też, że Fibi żuje swoje włosy? Well, I... Mogłabym bez tego żyć. Czy to równie denerwujące, jak przygryzanie włosów u Fibi? Nie słuchaj jego Fibi. Mnie cię do podoby. Do podoby. You know, no nie ma niczego chybnego w tym. Nie słuchaj go. Uważam, że oh, ja. no, to urocze. Naprawdę? W rzeczy samej? W poprawnej wymowie nie ma nic, żeby rozmawiać. Bezpareczno nie ma. Ja bym pracować. Yeah, jeszcze przynosesz komuś to, co on oh. naprawdę Nic out. złego. Indeed. W rzeczy samej nie ma. Really nam wracać to. do pracy. Yeah, Inaczej ktoś mógłby dostać to, co zamówił. Oh. Włos... A a to... nie a wyjmaj wolościa z rota. Уст, рейнка, віця, на віценаренці. <риклад> <риклад> Ти коли-небудь зустрічалася з хлопцем, який подобається всім твоїм друзям? Ні. А я зустрічаюся з хлопцем, який подобається моїм друзям. Miałaś kiedyś faceta, którego wszyscy lubili? Nie. Spotykam się z kimś, kogo wszyscy moi znajomi lubią. Pamiętam, my mówili <grym i> o <kujotów> Korowa Krowa wcelila. A wiesz... Ja niczego nie odczuwam. Oni wyczuwają. Czy Wina o tych kojotach? Dobrze. Krowie się udało. Wierzysz w to? Bo wiesz co? Ja tego nie czuję. Oni to czują, a ja nie. A ja nie. Zolotko, ty powinnaś coś odczuwać. Моніко, якщо ти нічого до нього не відчуваєш, то покинь його. Я ja розумію, але це буде дуже нелегко. Кохана, завжди повинна точуть. Якщо маєш до нього такі стосунки жуть го не буде лфо. Та він, хлопчик, великий, переживе. Він то переживе. Я за тих п'ятьох боюся. Ty hejt swojego organizmu nie szanujesz. Ty uswiedomlujesz, co z sobą robisz. Chłopcy, do lampочки mnie wasi baleczki pro rak, pro emfizemu i przeżyje. On tak. Boję się o pozostałą piątkę. Nie masz szacunku dla swojego ciała? Wiesz, co sobie robisz? Mam was dość z waszym rakiem, rozedmą i chorobą serca. Bo ostatnio... ...pro Kuryty klasno i wy Чендлере, Алан хоче з тобою поговорити. Справді? Здорово, що таке? Точне паленіст, супер і добре довжа один вічі. Алан хоче з тобою порозмовляти. Серйо? Чай старий, це слухач. Вона тобі сказала? Вона тобі сказала? No tak, zlitka była je. No tak i zaraz? A się to odpochano No, prawda. Oh, the... Powiedziała Ci. Raz na jakiś czas. Tak, teraz. To nie takie złe. Fakt. Ого, раніше мені ніхто так це не викладав. Добре, дякую. Нік Мідотонд того так не виложив. Дякую. Jaki on klasny. Jakbyż był w tak. <noise> Dobry jest. Gdyby tylko był kobietą. Яка нудота. Скільки ці передачі років? <laughs> Якби я проносив на руці шкарпетку 30 років, то теж би заговорив. Треба тобі вшити антинікотин. мата шкарпета? Ти б м'яв скарпети на дзвоні через 30 років, теж би муділа. Хіба час змінити комусь пластину капсулу?

Teraz mojemu życiu ja radość. Phoebe, ty peczowo dojdę, masz? Phoebe? Ktoś chce dojść do Chyba jest naprzeciwko. Dzięki. Go. Proszę. Ooh, Teraz ogarnia mnie rozkosz. Phoebe, zjesz to ciastko? <laughs> Ktoś chce zjeść resztę? Ja mogę. Wybacz. Znajete, kompania bezalkoholnych napojów zapłatila oh mnie za palec 7 tysięcy dolarów. 7 tysięcy? Żartujesz? A po drodze tutaj ja wstupiłam... Zjeść to ciastko? Hey, Może ja? Przepraszam. Ci głupi ludzie od napojów dali mi za kciuk 7 tysięcy dolarów. O Boże. Ale po drodze wdepnęłam... ...zujku. I co z tym switom? Co taka? Nic tak gardło, kiedy <gry> my wszyscy tu się. A jeszcze krasze, kiedy owstygają na dzieci to W gumę. Co się dzieje ze światem? Co jest? Pomyślałam, że to miło, kiedy jesteśmy razem. Byłoby milej, gdyby każdy miał na sobie majtki. Joy. Oj, wybacz. Oh, oh, please. Нам треба поговорити. Стривай. У мене враження, що таке вже колись було. No, ні, no, no. не було. Мусимо Чекай, мам, дежаві. Ні, ні. Отже, треба поговорити. Було. Ok, to o Alana Wy znasz. My dużo musimy porozmawiać. Jest. chodzi o Alana. Powinnam Wam coś powiedzieć. Nie leżycie na tym. Ja będę się z Alanem. <laughs> Czy jest ktoś Ale nie ma na to łatwego sposobu. Postanowiłam zerwać za Is there somebody else? Dla innego? jest Nie, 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 się i ludzie zmieniają się. My nie zmieniliśmy się. So I to co? zakończono? O tak prosto? No, no, no. Nie, chodzi o to, że ludzie się zmieniają. No, change. Change. My się nie zmieniliśmy. So I to tyle? Koniec? Like tak po prostu? Tro... You know, you Ty nas підвела. Tylko really do ludyny zwykłniesz, tylko right? i Я можу прикидатися. Добре. Ні. Це було б не чесно. Страчилась чуйность, зачинаті на кімський залежать і нагле? Могу далі удавати. Добре. То не було б фермер. To... No. Щодо мене, щодо Алана і щодо вас. Так, кому та чесність потрібна. Я хочу, щоб усе було як раніше, хай буде як було. Przykro. O, jej I przykro. Mnie aż polepszało. Pol ...w stosunku do mnie, ale Anna i do was. A kto chce, żeby było fair? Chcę tylko, żeby było jak dawniej. Przykro mi. Jej jest przykro. Co za uda. Coś wierzę w to. Zbliża się Ja jego go poznać z ojcami. Ja poznaję się z kimś innym Będą Alany Nie mogę w to uwierzyć Zbliżają się święta Chciałam go przedstawić rodzinie Będzie ktoś inny, następny Alan Jasne Drodzy, wszystko będzie dobrze? My to przeżyjemy Potrzebny tylko czas nie Przeżyjecie jakoś? Poradzimy sobie, ale nie od razu. Rozumiem. Wow. Wybacz mi. Ty też wybacz. Хоч з іншого боку you know, я відчув полегшення. Полегшення? Так. Мені з тобою було дуже добре. Страшний мій прикро. Мені рівніш. Але признам, що мені улживо. Улживо? З тобою було мені святні, але не черпі твої. А от твоїх друзів я терпіти ja не міг. <laughs> Пам'ятаєте, як ми ходили в центральний парк і каталися на човнах? Самін як ми ви винаєлічми уткі в централь Парк. Так було весело. Так, він веслував, мов вікінг. Файніво. Я слово як вік. Як усе пройшло? You know. А то не знаєте. Did, did Про нас він згадував. <реш> he really Сказав, що дуже за вами скучатиме. Jak poszło? Wiecie? Wspominało nas? Powiedział, że będzie mu was brakowało. tobie było? Jakby ty znał jak. Wsze. Idę kuryty. Kur... You had a rough day, huh? Ciężki dzień, co? No idea. Nie masz pojęcia jak. Idę po fajki. No, no, no.